Cześć! Nie spodziewałam się, że komuś z Was będzie mnie brakować, dlatego bardzo dziękuję za wiadomości na Instagramie, na Facebooku i nawet w mailach. Wow, że Wam się chciało mnie znaleźć. Znaczy wiem, że macie linki poniżej, ale, znaczy pod filmikiem, ale mimo wszystko miło mi się zrobiło, że jednak o mnie pamiętacie i że brakuje Wam mojego paplania. W związku z tym przychodzę do Was z, z szybkim update'em na temat tego, co u mnie yy, i co tam dalej, jaki jest rozkład jazdy. Chociaż mam wrażenie, że kiedy Wam mówię, co bym chciała zrobić, co planuję zrobić i zapiszę to już sobie w moim super kajeciku, to zawsze coś się schrzani i, i nie działa. Mam wrażenie, że to jest taki trochę Tetris, wiecie, że poukładam sobie klocki, te klocki tam mi powskakują ładnie i one się tak ładnie zrównają. Wiecie, graliście na pewno w Tetrisa i wtedy taki klocek inny spada i takie bum i muszę jeszcze raz układać. E, I jakoś tak czasami brakuje już albo energii, albo czasu, albo po prostu chęci, żeby to zrobić i tak jakoś coś muszę odrzucić. E, I nie ukrywam, że ostatnio odrzuciłam internet. E, I wynika to z tego, że bardzo dużo pracuję z komputerem w ciągu dnia. Do tej pory wyglądało to w ten sposób, że szłam sobie do biura, tam sobie siedziałam przed komputerkiem, robiłam swoje, wracałam do domu, pracowałam dalej z uczniami, z kursantami, słuchaczami, nazwijcie tych ludzi jak chcecie, to są po prostu adepci języka hiszpańskiego, których bardzo serdecznie pozdrawiam, jeśli to oglądają. I po prostu potem to już było tylko myciu paciorek i spać, <laughs> albo jakkolwiek tego nie nazwiecie, po prostu do łóżka spać i po prostu pa. A teraz, kiedy się zrobiło tak ładnie i w końcu można wyjść z domu, to postanowiłam, że troszkę się skupię bardziej na sobie, że te projekty, które kiedyś zaczęłam albo miałam w planach, po prostu w końcu zrealizuję, bo mam taką tendencję, że biorę na siebie zbyt dużo, chciałabym za dużo i potem po prostu nie nadążam, albo fizycznie, albo jakoś tak energetycznie, albo po prostu czasowo, bo nie da się zrobić wszystkiego i właśnie takie próbowanie być takie, no właśnie, tutaj się aż zakręciłam, taka próba bycia idealnym, takim perfekcyjnym we wszystkim i zrobienie wszystkiego po prostu no nie wychodzi. I do tej pory wydawało mi się, że faktycznie jestem cyborgiem, bo naprawdę ludzie mnie nazywali swego czasu cyborgiem, bo studiowałam dwa kierunki, pracowałam, udzielałam się w wolontariacie i robiłam milion innych rzeczy. I zabrzmi to trywialnie, ale mam wrażenie po prostu, że z wiekiem to trochę mija, bo czas za szybko płynie. Ja miałam wrażenie w ogóle, że um, ten czas, odkąd wrzuciłam ostatni filmik, to nie były trzy miesiące. To jakieś, nie wiem, z trzy cztery tygodnie może, a się okazuje, że to już są, już są trzy tygodnie. Pfu, widzicie? Miesiące. Znowu powiedziałam tygodnie, bo mi się nadal wydaje, że to są tygodnie, ale nie, to już są trzy miesiące. Już się dobijacie, halo, żyjesz, halo, co tam, kiedy, coś. E, no jestem, żyję, halo i, i oto jest nowy film. E, chciałam Was tylko zapytać właściwie, czy Wy żyjecie jeszcze w realu? Bo swego czasu, nie chodzi mi o sklep, e, chodzi mi o rzeczywistość taką, wiecie, pozawirtualną, ponieważ e, już dawno, dawno temu napisałam na blogu tekst na ten temat, e, link Wam podrzucę, e, bo zastanawiałam się wtedy, czy w ogóle ludzie mają jakieś zainteresowania takie poza internetem, co ciekawego robią. I też stwierdziłam, że po tym takim dosyć długim i mocnym okresie, kiedy to byliśmy zamknięci, wiadomo, ale ja też bardzo dużo pracowałam i te przerwy, które sobie porozplanowywałam na ten rok szkolny miniony, po prostu zniknęły, bo no nie było jak jechać, nie było dokąd jechać, jak już gdzieś chciałam lecieć, no to nie bardzo, bo mogłam tam utknąć. Teraz też się zastanawiam, czy w ogóle coś wyjdzie z września, października, to co poplanowałam gdzieś tam kiedyś, bo ja przecież lubię rok do przodu sobie zaplanować, jak jakiś taki, nie wiem, dziwny człowiek po prostu. E, I to chyba też nie wyjdzie, więc znowu będę miała taką lukę, którą trzeba będzie jakoś zapełnić, ale już sobie obiecałam, że to nie będzie praca i oby tak było, bo to jest po prostu bez sensu. Ja czuję czasami, że jestem zbyt zmęczona na różne dziwne rzeczy i po prostu nie mam siły. W związku z tym postanowiłam, że wrócę sobie do jakiegoś takiego ruchu. Co prawda te upały i tak dalej ostatnio i plus jeszcze takie zawirowania moje osobiste trochę mi nie pozwoliły na różne dziwne rzeczy, które zaplanowałam, ale niedługo będzie bieg. Pizza Run się nazywa, więc biegniemy po pizzę. Już biegłam po pączka, to już chyba mówiłam, ale chyba nie mówiłam, że biegłam po lody. E, tak więc tak, był jeszcze bieg po lody w międzyczasie, e, który ukończyłam w deszczu, było fajnie, e, lody były super. E, jeżeli e, oglądacie mnie, w ogóle, czy się ogląda kogoś na Instagramie? Chyba obserwuję, ale okej. E, musicie mi wybaczyć, bo wybiegłam z, wybiegłam z obiegu, wypadłam z obiegu i koniec. E, jeśli widzieliście zdjęcia na Instagramie, to już wiecie mniej więcej co u mnie. Tam chyba najwięcej się dzieje właśnie na Instagramie, czasami na Facebooku. E, tutaj to jednak nie ukrywam, że trzeba było usiąść, nagrać, coś tam posklejać i wrzucić, więc to jednak troszkę trwa. E, I nie za bardzo miałam na to najpierw czas, a potem energię, e, bo po prostu jak już teraz miałam chwilę, to już zabrakło mi energii takiej życiowej, witalnej i musiałam iść na słońce, bo jak już chyba mówiłam, jestem na baterie słoneczne, więc musiałam się trochę naładować tą pozytywną energią, więc wracam. E, I chyba tyle właściwie, to już tak Wam szybko powiedziałam co i jak. I tak się zastanawiam, szukam sobie w głowie, co tam jeszcze miałam powiedzieć, ale chyba tyle, bo nie ma co się rozgadywać. Tak mi się wydaje przynajmniej. E, więc jestem, żyję, mam się dobrze, chyba. <laughs> Czekam na e, swój urlop, który sobie zaplanowałam e, i nadal męczę uczniów, więc e, bardzo serdecznie pozdrawiam moich e, uczniów, którym sprawdzam dzielnie zadania domowe. Naprawdę czas tak szybko leci, że ja mam wrażenie, że sprawdzam jedno zadanie za drugim, przygotowuję jedne zajęcia po drugich, a tak naprawdę mijają tygodnie e, i nie ma jakby ode mnie żadnego odzewu e, do Was i po prostu nie ukrywam, że bardzo mi miło, że ktoś o mnie pamiętał. Dzięki. To naprawdę zmotywowało mnie, żeby usiąść i, i coś nagrać. E, dlatego też trochę podziałam jeszcze w tym miesiącu, także możecie się spodziewać jeszcze jednego, jednego filmu. Więcej chyba nie, nie dam rady, ale jeden y, będzie. No i tyle. W sumie chyba tyle, ja już się nagadałam. Y, życzę Wam, żebyście też co jakiś czas robili sobie przerwy. W ogóle tak na marginesie totalnym. Y, współczuję i Właściwie to nie wiem. Nie zazdroszczę, ale chyba współczuję i chyba podziwiam tych wszystkich ludzi, którzy siadają przed kamerą, czy mają dobry humor, czy zły, czy są zmęczeni, czy nie i po prostu cisną, bo to jest ich robota i to robią. Ja robię dokładnie to samo, jeśli chodzi o korpo, ale mimo wszystko jednak nie mam takiego nacisku, że muszę być tak w stu procentach kreatywna i że muszę zawsze świetnie wyglądać i tak dalej, bo mam takie wrażenie, że ten YouTube to jest taka właśnie maszynka, że musisz być piękny, młody i wspaniały i tak dalej. I ci wszyscy ludzie naprawdę to robią i ja jestem pod wrażeniem, że oni czy się dobrze czują, czy się źle czują, to po prostu cisną, a jak mają wolne, to dawno, dawno, dużo, dużo przed informują o tym, a ja to już dawno zapomniałam, że coś tu w ogóle wrzucałam, bo miałam wrażenie, że to były trzy tygodnie, a minęły trzy miesiące i już powtarzam to po raz trzeci i w ogóle trzy to fajna liczba, cyfra, tak mi się wydaje dzisiaj, że chyba mam fazę na trzy, może trzy bita muszę kupić. W ogóle istnieje jeszcze trzy bit? Tak właściwie? Ej, to był dobry batonik. No i teraz mam ochotę na coś słodkiego. Dobra, to ja kończę, bo teraz to już się zakręciłam totalnie i naprawdę zrobiłam sobie apetyt na słodycze. Mam nadzieję, że Wam też i że sięgniecie po coś słodkiego i nie będę w tym sama. Albo odwiedziecie mnie od tego pomysłu. Ale jak to oglądacie, to już pewnie coś zjadłam. <laughs> Dobra, to ja lecę dalej działać, a Wy się trzymajcie, odpoczywajcie, dbajcie o siebie i widzimy się w następnym filmie. Hej!